Dzień dobry Państwu. Spotykamy się trochę w nowej rzeczywistości, można powiedzieć. Po wczorajszej decyzji zarządu w zasadzie na moim miejscu powinien siedzieć trener, pierwszy trener drużyny. Tak jednak dzisiaj nie jest. W dniu wczorajszym podjęliśmy decyzję o zawieszeniu trenera Mroczkowskiego w pełnionych przez siebie obowiązkach. Trener dostał kilkudniowy urlop i spotykamy się ponownie na początku przyszłego tygodnia. Chciałbym uniknąć pewne spekulacje dotyczące funkcjonowania trenera Mroczkowskiego w drużynie, w klubie tak naprawdę. Jesteśmy wdzięczni i zobowiązani bardzo trenerowi Mroczkowskiemu za to, że w trudnych momentach był z nami, funkcjonował z nami i te ciężkie wszystkie momenty, które musieliśmy w poprzednim sezonie przechodzić, z nami razem wytrzymał i z nami razem stawiał ich czoła tak naprawdę wszystkim problemom. Niestety sytuacja, która funkcjonowała, można powiedzieć, w klubie, w drużynie, spowodowała, że jako zarząd, jako prezes zarządu musiałem rekomendować taką decyzję i zarząd w dniu wczorajszym podjął decyzję o zawieszeniu trenera. Tak bym to w wielkim skrócie podkreślił. Rozmowy z trenerem Mroczkowskim nie są zakończone. Tak jak powiedziałem, spotykamy się w poniedziałek i będziemy rozmawiali o dalszej współpracy. Znaczy, trudno mi przekazywać propozycje bezpośrednie trenerowi w ten sposób. Myślę, że to nie jest właściwsza forma. W, w dniu wczorajszym, kiedy rozstawaliśmy się, było to dosyć, można powiedzieć, entuz- nieentuzjastyczne pożegnanie. W poniedziałek trener na pewno z naszej strony otrzyma konkretne propozycje.
Ale nie, no może być pełnić pozycję, nie wiem, skauta. No rozumiem, że jeszcze jakby jest taka furtka, że dalej chcecie z trenerem współpracować.
Tak, zdecydowanie. Uznajemy trenera Mroczkowskiego za wysokiej specjal- jakości specjalistę w swojej dziedzinie i dlatego taka decyzja o dalszej współpracy.
Można? Nie widzę tutaj w prezydium człowieka, który poprowadzi jutrzejszy mecz. Czy to jest związane z tym, że tego trenera nadal nie macie? Ta, ta niedzielnie, niedzielnie ta decyzja, ta decyzja o tym, żeby w poniedziałek wznowić te rozmowy z trenerem Mroczkowskim.
Panie Wojtku, grający trener przecież.
Decyzja zapadła, jeżeli chodzi o trenera, który będzie prowadził drużynę w treningach i w meczu z Lechem Poznań. Mogę otwarcie to powiedzieć, że tym trenerem będzie pan Rafał Pawlak. Dodam tylko i wyłącznie, że sztab szkoleniowy jest z nami. Dalej walczymy o to, o wynik, walczymy o przygotowanie drużyny i tyle.
Czy były jakieś naciski ze strony właściciela klubu, pana Sylwestra Cacki?
Jak powiedziałem, decyzja była rekomendowana przeze mnie, zarząd zgodził się z tą decyzją Nie było jakichkolwiek nacisków ze strony właściciela.
Chciałem zapytać, czy decydujące były wyniki, forma drużyny, czy też wypowiedź trenera, no przyzna pan niekonwencjonalna mimo wszystko na konferencji prasowej?
Tak jak powiem, myślę, że żadna z tych rzeczy tak naprawdę. Myślę, że to są szczegóły, które już dotyczą bezpośredniej współpracy klubu z trenerem. Myślę, że to nie jest właściwa forma, jeżeli bym mówił o szczegółach związanych z tą współpracą. Natomiast na pewno nie wynik z, ruchu, z ruchem Chorzów.
Ja chciałem jeszcze spytać, no bo rozumiem, że Rafał Pawlak będzie prowadził Widzew w tym najbliższym, może w najbliższych meczach, tak? No bo rozmawiacie z, z Leszkiem Ojrzyńskim, no to nie jest jakaś tajemnica, są pewnie jacyś inni kandydaci. Czy Rafał Pawlak to jest kandydat tylko na ten najbliższy mecz, czy na zawsze?
Panie redaktorze, Rafał Pawlak dzisiaj rozpoczyna pierwszy trening z drużyną, jutro następny i w niedzielę poprowadzi mecz z Lechem Poznań.
Na...
Na tym bym się skupił.
To pana. Ja się chciałem <laughs> skupić na tym, kto będzie w dalszej części e, sezonu trenerem Widzewa. Czy też Rafał Pawlak, czy, czy no zaprzeczacie, że jest rozmowy z Ojrzyńskim, czy, czy nie?
Panie redaktorze, powiem w ten sposób. Gdybyśmy kalkulowali, gdybyśmy zamierzali podjąć decyzję w dniu wczorajszym, to przypuszczam, żebyśmy byli przygotowani na dzisiejszej konferencji z takim czy innym skutkiem podalibyśmy nazwisko. Tej kalkulacji nie było. To nie była decyzja, która...
Nie, ja, nie, ja nie o to pytam. Ja wiem, już pytałem o to i, i wiem, że tak nie było. Ale no, czy, pytam tak, czy dzisiaj spotkaliście się, nie wiem, z Leszkiem Ojrzyńskim, bo rozumiem,
Dzisiaj zaufaliśmy Rafałowi Pawlakowi, który będzie prowadził zespół.
I skupiamy się na meczu z Lechem. No to
Dokładnie.
Ale jakaś przyszłość musi być rysowana, tak? No, nie można patrzeć na trzy dni do przodu.
na pewno tym się interesujemy, poinformujemy w najbliższych dniach. Na dzisiaj dla zarządu najważniejszy jest mecz z Lechem Poznań, odzyskanie radości gry, to, że drużyna będzie chciała się cieszyć piłką, będzie chciała walczyć o jak najlepszy wynik, będzie odważna i pokaże to, co potrafi robić najlepiej.
Ja dodam, dodam jeszcze jedną rzecz, że kluczowe jest spotkanie z trenerem Mroczkowskim, które odbędzie się w poniedziałek.
To jest najważniejsze.
Myślę, że to będzie determinowało wiele rzeczy, wiele decyzji. Dlatego dzisiaj Państwu przepraszam, ale nie odpowiemy do końca na to pytanie.
Ale tak, takie niedomówienia to brzmi trochę tak, jakby Mroczkowski miał jeszcze wrócić.
Nie ma takiego tematu. Podjęliśmy decyzję, że trener Mroczkowski już nie będzie trenerem pierwszej drużyny. Natomiast oczywiście uważamy go za, tak jak powiedział prezes, za wysokiej klasy specjalistę. Nie bez przyczyny był z nami tyle lat i liczymy, że pozostanie w Widzewie Łódź jeszcze dłużej.
To znaczy ja, dzień, dzień dobry Państwu. Mogę na początku w imieniu drużyny chciałbym podziękować trenerowi za współpracę, bo, bo, bo tylko chyba praktycznie ja zostałem od, od początku, kiedy trener był i, i naprawdę ta współpraca wyglądała dobrze i, i tak jak powiedziałem wcześniej, chciałem w imieniu drużyny po, podziękować.
A, a co do, co do, co do komentarza, no, takie jest życie trenera. Pięć ostatnich meczy nie wygraliśmy. Zarząd podjął decyzję o zawieszeniu trenera i my jako zespół, jeszcze powiem szczerze, nie spotkaliśmy się, bo dopiero mamy teraz po konferencji trening, tak więc odbioru do końca wszystkich chłopaków nie wiem, bo z wszystkim nie rozmawiałem. Ale na pewno nie jest to, to łatwa sytuacja i, i, i dla nas, i dla całego klubu, tak więc trzeba robić wszystko i patrzeć w przyszłość, żeby zdobywać punkty, bo celem nadrzędnym jest utrzymanie i chyba wszyscy o tym wiedzą.
Bardzo długo siedzieliście w szatni po tym meczu z Ruchem. Czy y, uchyli pan rąbka tajemnicy? Doszliście do jakiegoś porozumienia ze sobą?
To znaczy to porozumienie było, tak, rozmawialiśmy o, o całej sytuacji, o tym, że nie potrafimy wygrać od tylu meczy i to nas najbardziej boli, gdzie, gdzie te punkty są bardzo, bardzo nam potrzebne i, i głównie na tym się skupialiśmy. Troszeczkę, troszeczkę może ostrzej też było, ale, ale nie, nie, nie robimy z tego wielkiego halo, bo w każdej drużynie tak jest. Czy rozbici? No, ciężko powiedzieć, czy rozbici, bo, bo sześćdziesiąt minut z meczu z Ruchem nie wyglądało źle i, i mecz mógł się równie dobrze zakończyć naszym zwycięstwem, nie wiem, dwa trzy zero, tak więc yy, drużyna rozbita na pewno nie jest i tak jak powiedziałem wcześniej, liczy się przyszłość, liczą się kolejne mecze i liczą się przede wszystkim yy, punkty. Tutaj styl, styl schodzi na, na, na dalszy plan, bo najważniejsze w tym, w tym, w tym wszystkim są punkty i, i, i tylko na tym się skupiamy. To, tak jak powiedziałem wcześniej, drużyna nie jest rozbita i jedziemy z wiarą na Lecha po punkty.